Jan Kiszczyński, Wypieki. Jak co roku wyrusza w stronę bramy ratusza wielki tłum. Wszyscy się rozpychają, konkurs ciast oglądają. Jest potworny szum. Na jarmarku w Lubaniu babcia z wnuczką kochaną uśmiechają się. Mają pyszne pierniki, ciasta, bezy, torciki. Zachwalają je. Pani, pulchna jak pączek, biorąc ciasto do rączek, patrzy w oczy me. Mówi, kupuj makowce, są na świecie najsłodsze, każdy o tym wie. Chwalą baby wypieki, torty i galarety, w tortach pyszny rum, miodem bułki smarują, dzieci nimi częstują, jest potworny szum. W konkursowych wypiekach bierze udział nasz piekarz, Rysiek on się zwie. I Staś piękni z Wyręby, co uwodzi z zaręby panny dwie. Wszystkim nerwy puszczają, dzieci w chórze śpiewają, blask oświetla je. Pan z Wyręby obraża lubańskiego piekarza, chyba będzie źle. Wtem po cichu się zjawia skromny pan z Tomisławia, Józef on się zwie. Cały konkurs wygrywa, ma wspaniałe pieczywa, ludzie cieszą się. Ci, co grzeczni nie byli, co się bardzo puszyli, zawstydzają się. Aby weszli do nieba, dziś pokory im trzeba. Każdy z nich to wie. Czytał Bogdan Dmowski.